Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Jestem jedną z tych osób, o których dziś mówił pan premier w swoim expose. Wróciłam z emigracji. Ale wróciłam nie dlatego, że Polska jest zieloną wyspą cudów statystycznych, o których mówił pan premier. Wróciłam, bo boję się o swoją rodzinę, która pozostała w kraju rządzonym przez pana rząd. Przez cztery ostatnie lata konsekwentnie ignorowaliście fakt, iż Polska oddycha najbardziej toksycznym powietrzem w Europie. Przez cztery ostatnie lata pozwoliliście na to, by ponad dwieście tysięcy Polek i Polaków umarło przedwcześnie z powodu smogu. Wasz program Czyste Powietrze to, wybaczcie, czysta teoria. Przez cztery ostatnie lata zmarnowaliście wiele okazji, by uczynić Polskę normalnym krajem. Bez smogu, bez pożarów wysypisk śmieci, z tanią energią odnawialną. Czy przez kolejne cztery lata dalej będziecie tylko wycinać, spalać i betonować? Mam nadzieję, że nie. Jako posłowie Partii Zieloni Klubu Koalicji Obywatelskiej złożyliśmy właśnie projekt uchwały klimatycznej.
Dziękuję.
Zacznijmy prawdziwą ochronę klimatu i przyrody od wspólnego uchwalenia jej.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Pan poseł.
Dziękuję.